Wczoraj wieczorem wleciała mi przez okno tarczówka rudonoga. Tarczówka rudonoga. Eee, w nocy to było właściwie. To już było koło dziesiątej. Eee, kurwa. Cięcie! Tarczówka rudonoga wleciała mi do domu. To są strasznie śmierdzące owady. I ja stwierdziłem, że jak kocham przyrodę i kocham nawet te ohydne owady, to są moimi braćmi mniejszymi. Mm, nie powinienem ich zabijać. Ale stwierdziłem też, że naruszyłem, mocno naruszyłem moją prywatną przestrzeń. I ja będę bronił mojego domu, mojej twier-, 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 twierdzy, mojej twierdzy. Mojej twierdzy będę bronił. I postanowiłem, że ją zabiję. Problem był w tym, że słyszałem ją, tą szmatę, jak lata, gdzieś obija się o szybę. Ale jej ni chuchu nie widziałem, a to jest najgorsze, taki przyczajony wróg, to jest najgorsze. I, ale mówię, nie dam za wygraną, utłukę ją, sukę. I tak, chwyciłem w dłoń laczka, prawego, albo lewego? Nie, prawego i mówię, będę bronił mojej, mojego domu, mojej ojczyzny będę bronił. I wstałem z łoża, bo już leżałem na łożu. Chwyciłem w dłoń drugą, lewą, bo w, pra w prawej miałem, lo logicznie, w prawej ręce miałem prawego laczka. W lewą rękę dłoń chyciłem lampę, oświetlenie moje studyjne, profesjonalne typu lampka biurowa, prawda? Czerwona, czerwono-żółta z niebieskim. I e, wstałem, to już mówiłem, ubrałem sobie dresy, spodnie, granatowe skarpety, e, koszulkę jakąś tam włożyłem, bluzę, sweter tam e, na głowę, żeby mieć inne, bo skaczą te robaki, strasznie skaczą daleko i umieją też latać. I Ubrałem czapkę zimówkę, ten kaptur, owinąłem się szalikiem, jeszcze ubrałem kurtkę puchową, taką ciepłą, e, założyłem gumioki, jeszcze mi się przypomniało, że nie mam skarpet, zdjąłem, zdjąłem te gumioki, założyłem skarpety, jeszcze nogi owinąłem onucami. Tak jeszcze owinąłem się taką, taką szmatą, co znalazłem na, na twarzy, jeszcze ara-, arafatkę sobie taką zawiązałem, ubrałem rękawice takie hutnicze, na to założyłem jeszcze takie grube, grube zimowe rękawice, takie puchowe, na to jeszcze założyłem takie rękawice z jednym palcem, wiecie, takie a la Ludwiczek. E, potem cały się oblałem miodem, e, wszystko to spsikałem lakierem do włosów, potem na, na to rzuciłem lakier bezbarwny, bejce, e, położyłem trochę emalii, e, klinkier, klepki, panele, e, dachówki, listwy dębowe, brzozowe, kafelki, jakieś, jakaś kostka brukowa, coś ten. Napchałem do butów waty szklanej, na to wszystko rzuciłem jeszcze taką kolczatkę, jak mieli rycerze, taką plecioną gęsto stalą. To wszystko nakryłem taką plandeką, na to rzuciłem jeszcze e, spadochron, spadochron. Napisałem na sobie numer sto sześćdziesiąt siedem i zatłukłem, zatłukłem tą sukę linijką. Zatłukłem ją linijką, bo laczkę gdzieś zgubiłem. Zatłukłem sukę linijką, zwłoki wyrzuciłem przez okno. Zasmrodził mi cały pokój.